Oblicz wartość wyrażenia. Najpierw pierwszy. cztery minus pierwiastek z dwa. I tak, przypomnienie. Wartość bezwzględna z x równa się albo x, albo coś ujemnego. Gdy x jest większe od zera, gdy x bądź równe, gdy x jest mniejsze od zera. Jak to się ma do takiego, do takiej wartości bezwzględnej? Popatrz. cztery minus pierwiastek z dwa. Pierwiastek z dwa to będzie, przyjmijmy pierwiastek z dwa, to około jeden przecinek cztery, tak? Czyli cztery minus jeden przecinek cztery to jest dwa przecinek sześć. To jest liczba większa od zera, tak? Czyli zgodnie z tym nie zmieniam znaku i przypisuję to cztery minus pierwiastek z dwa. Plus, teraz patrzę tu, jeden przecinek cztery minus cztery, tak? Czyli tu będzie minus dwa przecinek sześć, czyli to jest liczba mniejsza od zera, więc przed to wszystko muszę dać znak minus, czyli będzie plus minus pierwiastek z dwa minus cztery. To się równa, to się równa cztery minus pierwiastek z dwa minus pierwiastek z dwa plus cztery. To się równa. cztery plus cztery to jest osiem, minus pierwiastek z dwa minus pierwiastek z dwa to jest minus dwa pierwiastki z dwóch. Koniec.